Odzyskanie kluczowej dla budowy CPK działki nie kończy afery. Wprost przeciwnie, to wierzchołek góry lodowej i dopiero początek ujawniania wielkiego przekrętu PiS na ponad miliard złotych. I o tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Państwa do oglądania, do słuchania i do subskrybowania mojego kanału, bo dzięki temu razem możemy zaglądać za kulisy polityki. O CPK i KOWR-ze, czyli Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa, opowiadałam już Państwu dość szczegółowo w poprzednim odcinku zatytułowanym Afera CPK, samobój PiS. Kto nie słuchał, nie oglądał, zapraszam, polecam. A dziś chciałabym Państwu zebrać całość wiedzy dotyczącej tego, co działo się w KOWR-ze w latach, kiedy rządziło PiS, bo sprawa jest naprawdę rozwojowa i dorzucić garść nowych informacji, nowych szczegółów, które pokażą, po co i w jaki sposób ta instytucja była powołana i działała. Jak Państwo z pewnością wiecie, udało się obecnej ekipie rządzącej odzyskać kluczową działkę po cenie zakupu, czyli za 22 miliardy 760 tysięcy złotych. Tyle zapłacił pan Wielgomasa za działkę odkupioną wówczas od KOWR w tym ostatnim rzucie rządów PiS-u, dwutygodniowym rządzie, trzecim rządzie Mateusza Morawieckiego. I wcale nie jest prawdą to, co mówi PiS, że można to było zrobić i po co to wielkie halo. Otóż akt notarialny uniemożliwiał zwrot lub zamianę tej ziemi i dopiero trzeba było negocjacji obecnej ekipy z właścicielami, aby ziemia mogła wrócić i stanowić ten zasadniczy grunt do budowy kolei szybkich, wielkich prędkości łączących nowy port lotniczy z Warszawą i z Łodzią. Więc proszę Państwa, ta sprawa jakby została załatwiona, ale nie załatwiona jest cała sprawa KOWR-u, który, jak przypomnę, był taką spółką powołaną przez PiS w 2017 roku z dwóch istniejących już agencji, Agencji Nieruchomości Rolnych i Agencji Rynku Rolnego. Z każdej wyjęto część kompetencji i utworzono nową spółkę. Można było się zastanawiać po co, a dziś już wiemy po co. No po to, żeby dokonywać przewałek, żeby dokonywać defraudacji publicznych pieniędzy, bo jak się tworzy kolejne instytucje, to łatwiej jest przelewać z kieszeni do kieszeni, by ostatecznie pieniądze wylądowały w prywatnej kieszeni kogoś związanego z władzą.
To jest istotne, dlatego że zarówno NIK, czyli Najwyższa Izba Kontroli, jak i nowa władza po przyjęciu KOWR-u dokonała audytu, a Najwyższa Izba Kontroli kontroli w KOWR-ze i obie te instytucje stwierdziły wiele nieprawidłowości. Zanim wybuchła afera z CPK, zwolniono ponad 100 dyrektorów regionalnych w KOWR-ze. Tam był przerost zatrudnienia oczywiście, każdy dostawał pieniądze, ale też Najwyższa Izba Kontroli wykazała liczne nieprawidłowości. W sumie to są nieprawidłowości na miliard złotych, ale taką wisienką na torcie w tej niegospodarności była kolejna spółka, taka córka, którą powołał PiS. Powołał PiS poprzez KOWR. KOWR utworzył rolno-spożywczą spółkę inwestycyjną. Czemu ona miała służyć? No, powołana była w październiku 2022 roku, wtedy, gdy Polskę zalewało ukraińskie zboże i była afera zbożowa. I tłumaczono, że no właśnie to będzie taka spółka, która będzie dbała o interesy rolników, będzie też dbała o interesy przetwórców, firm upadających, chłodni mających problemy, magazynów, które mają problemy. Z budżetu przeznaczono dla tej spółki 200 milionów złotych. Kontrole wykazały, że po roku z tych 200 milionów zostało 8, a reszta gdzieś wyparowała. Kontrola Najwyższej Izby Kontroli wyszczegółowia różne inwestycje, niegospodarność i źle zarządzane środki na kwotę 166 milionów złotych w 12 miesięcy. Tyle roztrwoniono pieniędzy. W jaki sposób te pieniądze wyparowały? No, przykłady są liczne. Niektóre Państwo być może znacie, słyszeliście, bo niektóre były opisywane w mediach, jak chociażby słynne sprzątanie magazynów za 15 milionów złotych. Sprzątanie magazynów, te magazyny to było niespełna 50 tysięcy metrów kwadratowych na owoce i warzywa. Tam nie było właściwie okien, nie wykonano żadnych prac remontowych, a zapłacono 15 milionów złotych. Same magazyny mają wartość około 100 milionów, więc było to naprawdę niezłe sprzątanie. Inną z takich Z takich przepalonych usług było przeładunek zboża w porcie gdańskim. Spółka ta rolno-spożywcza spółka inwestycyjna miała przeładować 60 tysięcy ton zboża. Nie przeładowała ani tony, ale za samą gotowość wypłaciła sobie ponad 3,7 miliarda złotych. Czyli zapłacono za usługę, której nigdy nie wykonano. Inną słynną sprawą, też już opisywaną w mediach, był zakup konserw i kiełbasy zawekowanej w wekach. Te konserwy mięsne i warzywne na kwotę 27,7 miliona złotych, czyli prawie 28 milionów złotych, spoczęły w magazynach, podobnie jak kiełbasa zawekowana za prawie milion złotych. Nie sprzedano ani jednego słoika, ani jednej konserwy, ale zatrudniono 8 osób do sprzedaży i 28,6 miliona złotych poszło na straty. Podobnie było z zakupem pszenicy. Na to poszło 57 milionów złotych. Te zabezpieczenia, właściwie powinny być takie kontrakty powinny mieć zabezpieczenia, że na przykład jeżeli dostawca nie dostarczy towaru na taką ilość, jaka jest zamówiona, no to musi zwrócić zaliczkę. Po aferach z RARS-em i tych aferach z maseczkami, z respiratorami, tutaj się niczego nie nauczono. Myślę, że to były być może i celowe działania. No oczywiście to stwierdzą biegli, to stwierdzą prokuratorzy, ale dostawca dostarczył tylko pszenicę za połowę tej kwoty, a 25 milionów nie zwrócił, czyli 25 milionów zniknęło. I takich spraw jest ileś. One są na łączną kwotę miliarda złotych. I teraz, proszę Państwa, to RSSI, czyli Rolno-Spożywcza Spółka Inwestycyjna, przypominam, utworzona w październiku 2022 roku, w kwietniu 2024 roku została zlikwidowana. KOWR podjął decyzję o tym, że ją likwiduje. Ale czy wiecie Państwo, jaką w ogóle pierwszą decyzję podjęła ta spółka po jej utworzeniu w 2022 roku? Otóż pierwszą decyzją była decyzja o ustaleniu wynagrodzeń dla prezesa i dla wiceprezesa, bo nie były to zwykłe wynagrodzenia. Panowie uzgodnili, pan Marcin Kaczmarczyk, bo on był prezesem, i pan Piotr Wyrzykowski, o nich za chwilę, że Ich wynagrodzenia nie będą podlegały przepisom regulującym wynagrodzenia w tego typu spółkach, ponieważ są okoliczności ekstraordynaryjne powołania spółki i prezes dostaje wynagrodzenie w wysokości pięciokrotności takiej podstawy, a wiceprezes niewiele mniej, bo 4,9. To oznacza, że do kieszeni pana Marcina Kaczmarczyka trafiało 22 tysiące brutto miesięcznie, a do jego zastępcy 21 tysięcy. Pan Marcin Kaczmarczyk, który został prezesem, to człowiek, który zrobił karierę w drugim rządzie PiSu i jego kompetencje to kurs menadżerski menadżera sportu. Najpierw trafił do Ministerstwa Sportu, potem trafił do zarządu lokalnej elektrowni podległej Enerdze w Połańcu, bo tam mieszkał, ale on w sumie nie dotrwał do końca tejże spółki, ponieważ został zdymisjonowany, albo też sam się podał do dymisji po kilku miesiącach, dlatego że prawdziwą władzę w tejże spółce miał zastępca, czyli pan Piotr Wyrzykowski, główny doradca Rafała Romanowskiego, czyli byłego wiceministra rolnictwa. To ten pan, który, może Państwo żeście słyszeli, razem z Robertem Telusem, czyli byłym ministrem rolnictwa, został w pierwszym rzucie zawieszony przez Jarosława Kaczyńskiego w PiSie. Wiele spraw pan Romanowski pewnie będzie miał jeszcze do wyjaśnienia. W każdym bądź razie jego człowiek Piotr Wyrzykowski zarządzał ową rolno-spożywczą spółką inwestycyjną. Oddzielnym działem oczywiście pozostaje kwestia działek, bo jak Państwo wiecie, działka, o której było tak bardzo głośno, działka kluczowa dla budowy CPK, przez którą mają iść tory kolei wielkich prędkości, to nie jest jedyna działka, którą KOWR sprzedał. I co ciekawe, KOWR tak naprawdę nie miał w swoich kompetencjach sprzedaży gruntów należących do Skarbu Państwa, bo za każdym razem, żeby móc sprzedać, musiał występować o pozwolenie do Ministerstwa Rolnictwa, czyli Robert Telus, który dziś mówi, że nie ma ze sprawą nic wspólnego, jednak musiał wydawać takie pozwolenia. A wiemy już, że w ten sposób działki nabyła również rodzina pana Obajtka i to są działki między innymi w sąsiedztwie powstającej elektrowni atomowej, a więc ich wartość zapewne wzrośnie wielokrotnie, tak jak ta działka pod CPK, która była sprzedana za niespełna 23 miliony złotych, a dziś wyceniana jest za 400 milionów złotych. No tutaj się udało sprawę załatwić, ale działki pana Obajtka Działki na Podkarpaciu, taką działkę nabył działacz PiSu pan Mariusz Król, który kupił ziemię za 250 tysięcy, a sprzedał ją za 1 700 000, czyli ile? Z siedmiokrotnym przebiciem? To były właśnie interesy, które można było robić za rządów PiSu. Temu służyły różne kolejne spółki tworzone po to, żeby, tak jak mówiłam, przekładać pieniądze z kieszeni do kieszeni, a ostatecznie, żeby wylądowały w kieszeni kogoś związanego z władzą. To były spółki tworzone dla przekrętów i dla przepalania publicznych pieniędzy. Tak więc wiele jeszcze do wyjaśnienia w sprawie działek, w sprawie KOWR-u i w sprawie pieniędzy. Jeżeli Prawo i Sprawiedliwość powołało własną komisję do sprawy wyjaśnienia afery w KOWR-ze, jak zapytałam o to Piotra Zgorzelskiego z PSL-u, wicemarszałka Sejmu, po co ta komisja, to odpowiedział mi w czasie wywiadu w TVP w pytaniu dnia, że to zapewne będzie sąd kapturowy nad własnymi działaczami. Więc zapytałam go, a może to jest komisja, która ma wyczyścić konto i pokazać, że mamy czyste ręce. Zaczął się śmiać i mówi, no tego rozwiązania nie przemyślałem, ale zapewne najbliższe dni pokażą, jaki jest cel tej komisji. Na pewno PiS nie wyjaśni tego, co działo się za czasów jego rządu. Na pewno wykazał się wielką nie tylko butą i no, bardzo niepaństwowym działaniem, ale też krótkowzrocznością, zakładając, że albo będzie rządził do końca świata jeden dzień dłużej, albo zakładając, że ktoś nie wpadnie na pomysł i nie powie sprawdzam. Czas sprawdzam się rozpoczął i zapewne jeszcze wiele kwiatków w tej agencji rolnej, jak również w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa jeszcze zakwitnie i będziemy o nich mówić. Jak zawsze zapraszam do komentowania i lajkowania i subskrybowania, bo dzięki temu, tak jak zawsze powtarzam, razem opowiadamy o polityce, zaglądamy za kulisy, bo to wsparcie Państwa powoduje, że moja praca ma sens i chce mi się szukać dla Państwa tematów i opowiadać, jak wyglądają mechanizmy politycznych działań władzy, a dzisiejszej także opozycji. Dziękuję bardzo i do zobaczenia wkrótce.